E, witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Jesteśmy tutaj na wizycie w oddziale Bytom Chorzów Świętochłowice C B S, tak zwane, e, na przeglądzie hodowli gołąbków u kolegi Krzysztofa. Zapraszam do oglądania, włączcie subskrypcję, łapkę w górę, napiszcie komentarz.
Na gołębniku lotowym, o, tu jest pstrokato.
Nagrywaj. Kurwa, ale one. Maślana dować, maślana.
Na maślance. Tu są biołki. Gdzie tu kolorowo zawsze jest.
No, ja lubię kolorowe.
Tu następny bioły.
Ja lubię kolorowe.
Biało-różowe. Ty, a te, ten różowy to z czego ci wyszedł?
Co?
Te różowe to ci z czego wyszły?
Z farby do wieprzków.
A, a z farby.
<laughs> Ja.
No, on ma te biało-różowych to, wiesz, różne kolory. A o, tam biało-różowe. Tu si, siwo-różowy.
No.
Tam jest samczyk.
To tamten to jest dwieście pięćdziesiąt.
Ja?
Tamten będzie as, to jest mój kolega. On jedno skrzydło mu na imię, bo mu z jednej strony mu ten. To jest po tym wnuku tego onego, wnuku, po tym wnuku, e, po tym czwartym lotniku oddziału, nie? Nie, mo morda taka sama.
Ten, ten czwarty lotnik oddziału to jest to, syn Białej, ja? Był.
Ja, syn, wnuk, wnuk.
Wnuk już.
Wnuk był.
Znaczy to już masz parę pokoleń z tego.
Ja, o widzisz, ono jedno skrzydło, bo z jednej strony mo ciemne, a nie.
Ja, ja, ja. Czy...
A obraził się, bo go nagrywamy. To ta, to jest właśnie w połączeniu Dreptek z tą y, córką biały. To ta trzynastka, co mi tak fajnie leciała.
Bo to roczną miałeś, nie? Co miała dziewięć, nie?
Ja, ja. Ja. E, I dwieście czterdzieści.
A to?
To jest akurat z czego innego, to jest taki D V-ki i z Tygrysa.
Czyli, czyli też masz białe z innej krwi.
Ja.
Coś.
Ale tu są, to jest mewkę dwanaście, ino z angielskiej samicy i z tam z też z Radomska, z tej samej linii. E, to jest chyba siódemka. To nie, to jest dwusetka. To jest dwusetka, to jest, ale po innej córce.
Mhm.
Też wnuczka biały. Dwudziestka była groszka jeszcze, no super zapierdalała i zginęła, ale na ostatnim locie nie mają. Może przyleci, kiedy ja czekam na nią.
Mhm.
E, ta, tylko że to jest też od samicy od Arka. Ta, wiesz?
To od Arka Bittnera?
To jest, bo ja po tym jak ta biała mi tak fajnie leciała, to ja sobie to kupił, wiesz? A porę jeszcze z tych samych gołębi.
No i? No i?
E, no to ta ma szesnaście, no u mnie to słabo te pierwsze loty, no ale ma szesnaście tym konficent cały, nie? Tak.
Aha, czyli jedna z lepszych twoich.
No. I to jest, bo z szóstego...
Co, bioło na te arkowe, czy, czy też te z tej samej krwi, co bioło była?
E, to jest akurat, nie, samica Szymelka, a samec jest od Benedykta brązowy. Co Andrzej w Radomsku, ja.
Aha, a, a mama jest od Arka Bittnera, ja?
Andrzej w Radomsku go trzymał dwa albo trzy lata, nic nie uciągnął, a u mnie się okazuje, że za rok kurwa, <laughs> on sobie on to, to u mnie to leci, u niego nie rozumiesz.
A to jest co? Z tej ich mewkę i co? I Vandenabele.
Mef, ja mewkę i cztery sześć jeden tam chyba, ja już nie wiem, tam bych musiał patrzeć w tym rodowód.
Vandenabele cztery sześć jeden.
Bo ja dzwonił do onego, do Arka i Arek mi powiedział tak, e, że mo z jednej strony tylko teraz nie chce cię cyganić, czy tam ze strony ojca, czy ze strony matki, bo on też te gołębie wydał, wiesz o co chodzi?
No. No, no.
Chodź, nie bój się, chodź. Tu pięćdziesiąt trzy jest, to jest właśnie, a ten zaś był, ta córka Biały, to ją przed lotami, że ją połączył z tym Rickiem Kusterskim, wiesz?
Mhm.
No. I to będzie samica taką wielką.
Mhm.
Jak okręt, jak okręt, jak okręt. O, ten jest ten sześćdziesiąt sześć. To jest ten sześćdziesiąt sześć, wiesz? No.
Co to jest za jeden?
To jest bezpośrednio syn biały.
A, tylko że nakrapiany.
Tak. Po grochu Leczeka wygląda morda ma jak samica. I on był właśnie drugi na oddział, szósty na oddział, piąty na oddział, wiesz jak?
Mm.
No, patrz.
Mhm.
W ogóle tam jest jeszcze czterdziestka. E, też taką siweczkę, ale zimno ty. Patrz no Krzychu, zaraz zrobimy ten.
A.
O, tam jest.
Tego z jednym skrzydłem chcę świecić.
Ja, jedno skrzydło jest jak okręt, kurwa, długi. One takie dłuższe się te, te gołębie są po.
Mm.
A. dwieście pięćdziesiąt, żeby nie było, bo jak jakaś wlezie, to wtedy go można trzymać na drugi rok. A, białe oko jak, jak une, jak prababcia. Bo to jest wnuk, czekaj, prawnuk, tak? O.
Prawnuk już białe, ja?
Ja. No i mój kolega, nie Kubuś? No, teraz nerwowy, bo on nie lubi na wizji być, wiesz?
Mhm.
Jeszcze jest tu fajna samica, siódemka jest. Po córce. Jest to siódemka. Siódemeczka, patrz. A.
Mm.
Jak okręt. Jak to Peter gadał.
To masz, to, to masz po tej, co miała dziew... tej rocznej, czy po innej córce?
Potyroczny, potyroczny, no. A, komu miło morda. Samiczka będzie, a może inne ma oko.
Ale żółte.
Aha, a samiec był, no bo to, bo to było na kamerzystę napożone. Wiesz?
Mhm.
A, a tu jest, patrz. O, też na rybek przyszły. Syn Dreptka.
Mhm.
Patrz. Patrz, mu number.
Jeden.
Number one! Krzychu, to jest number one! Rozumiesz? To jest to. Number one, patrz go. Patrz go, ma plecy. Ja, to będzie to. Pokaż no pyszczek. A to jest Rick Kusters i Marciszewski.
Aha.
Pamiętasz, co ci opowiadał? To jest wnuk tego, co ci go dał, takiego siaka, że miał, że on nie leciał w ogóle, nie? Ja mu powiedział, że mu łeb urwia.
No, no.
E, że e, powiedział, że mu łeb urwia i potem mi zrobił pięć do końca.
Aha.
On by wyczuł to, rozumiesz? I super leciał nawet z tego i stoka fajnie siednął w pierwszym dniu. No bomba, bomba gołąb, gołąb leciał siedemsetki, to tamto przyszło kurwa jakieś trzysetka z wiatrem i do dzisiaj jednego nie ma.
Mm.
Chyba dwa gołębie mi zginęły i, i ten, ten dziadek. Przez to one takie siekate. No to ci godam z tego połączenia, na teraz się to tak zrobię też, bo e, z białymi to pasuje. To ta jest właśnie ta malutka, ta ciulotka, ale to jest dzikie. Ta jest całkiem inna, bo ta, ta matka jest mniejsza. Ta ma łagon chyba pędzel, pa. Ta już nie jest okrętem.
Mm.
No weź się, no jak pędzel, ale, ale tą pała fajnie, wiesz?
E.
Ta jest taką malućko, wiesz jak? Taką malućko.
Aha. Ale leciała.
I to, to. No leciała, no to to jest właśnie z, połączenie z dreptka, ale wiesz? Połączenie z dreptka.
No one ci z tej białej, ta biała ci też maratony zrobiła, nie?
Ja.
Bo ty się na siedemsetkach, no ja, wszystko zrobiła, to...
No całe, no piętnaście, cały program miała, nie?
To to ile miała? Dwa maratony? Trzy? Wyście mieli trzy, siedem.
Ona od początku leciała, jako młodo miała jeden konkurs. Ona potem jako chyba roczną miała dziewięć, już czy tam siedem, nie wiem. I, a musiał być...
A ta roczno po niej też, ty ją dowałeś na maratony tą roczną?
Eee, roczny nie, roczny, że nie, nie, nie dowołę, a roczny nie.
Tej, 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 tej rocznej, tej jej córki nie dowałeś.
Nie dowołek, nie dowołek. Pasuje wnuczka, ale to jest niemożliwe, chłopie, ta... Kurwa, ta siostra leciała, ale nie ma. Yy, w ogóle to tak, czekał gnania. No kurwa, no taki gołąb, żeby mi zginął. Ona była piękna, ona była czerwono szymelka. I łobej się, co to jest, coś ty to z dzioła zrobiła. Pa, no pa, ona ma dwa fleki i no zostało i...
<laughs> Dwa, dwa czerwone tylko.
Albo może jeszcze spierzy. No bych ci pokazał filmiki albo zdjęcia, no chłopie, bo ja lubię takie kolorowe. Ale ta już też mam te plecki.
Mm.
Patrz, patrz, łapacze, łapacze, zapisywać numery.
Dwieście.
Zapisywać numery. A siostra była groszka z gniazda, była dwusetka. I e, Jezus, a to jo, to cały jo.
Nie, tam o dwieście.
Dwudziestka była, wiesz?
A dwudziestka.
Dwudziestka.
Aha.
I rozumiesz one. Ale ta jest tako zaś, wiesz, tako tu. Ja, ja, to jest to, ja, ona ma męzień. Ta ma męzień, rozumiesz? I powiem ci teraz, że gadam, czemu ją nie ma z piątego lotu? A one tu, albo w, albo w czwartym locie w, kolano dostało od jaszczębia.
Aha.
Wiesz jak, i, i ona i doleciała i wiesz jak, się dziwię, że jak ten gołąb doleciał, jak to kolano miała całe rozwalone, nie?
Mhm.
A wiesz, ma jakoś tam poświata czerwono jeszcze.
No.
Chyba że jak to spierzy, to będzie to miała one, nie?
Spierzy, nie będzie miała czerwonego nic.
No.
Może jakieś piórko jej zostanie.
Pieruna. A oko ciemna, niby ta lampa jest, a ostatnio, że one, bo moje tak dekry mi ciekło, że dziura wywiercił, wiesz, pa. Tu mu kokcydioza, kokcydioza w środku woda, go no wiesz, jak tu kogo zabije, rozumiesz?
<laughs> Ok.
Ale jeszcze ci coś pokażę, Krzychu, czekaj. Bo ja tu mam więcej tego, patrz, no to tu jest, to jest też Arkadiusz Winter, ale to jest zaś co innego. Wiesz, ten jest też jak okręt.
A?
Ja, to jest to. Patrz, patrz.
Mm.
Nie jest taki długi. Bardzo fajnie mi leciał.
To jest zaś z tego samca od Arka Bittnera, wiesz?
Ja.
Ale to jest na ludo klasyska, bo ja też mam... I one są w łączeniu też, je łącza z tego Zygmunta. I bardzo fajnie mi się tam spisują, rozumiesz?
Mhm. Ja.
Bo mam jedna ludo klasyska z tego Zygmunta. O, ten też ma taki on, tu ma te pulchne mięśnie.
Mhm.
A godok ci jak kiedyś, jak w dwudziestym roku jak że leciał, to ja думаю, że te gołębie są chore, bo ja ta biało wiecznie oglądał, nie?
No.
A ona jest fioletowa od spodu.
Aha.
Patrz go jak rządzi, godą ci, ten to jas. Zobacz go, to jas, to jas, on dur rządzi. Ten to dur rządzi.
Mm.
Halo. Tamtego. Tego Szymla. To też jest właśnie z ludoklasynsów, ale od Zygmunta, wiesz?
Mhm. Mhm.
czterdzieści dziewięć i też bardzo fajnie tam do... do... Typowo ją roz, to mi zrobiła, potem że stwierdził, żeby ją nie typować. E, stwierdziłem, żeby ją nie typować, a ona bardzo fajnie zrobiła.
A ona zaś leciała.
Ja. Ale jeszcze ci pokorza, jeszcze ci pokorza. Kurwa, bo ty z blokiem robi się znowu. A to jest on, to jest ten, wiesz co to jest? To jest słynny Plandeka. To jest Plandeka. Pięć dni na Plandece. Tu siedział, tu, tu dur, rozumiesz?
Aha.
I on,
A to ja był u ciebie chyba, jo, i siedział tam pod tym.
no, no i były dwa, jeden się stracił.
Tylko to, że się jeden obraził i nie chce włazić.
Ja, no to popatrz, to taki najmłodszy młodzik był. Paweł, ona ma jeszcze cztery do ściepania.
No.
Tej Plandeka, powiem ci, że tam się pokazywała, rozumiesz? Plandeka to jest przepieruna, wiesz jak. Ona normalnie z treningu prosto na Plandeka, ciul, rozumiesz? Jak z lotu to ją musiał one, musiał ją gonić, bo poszła się tam nażrać, wiesz, jak musiał ją gonić z onego z Plandeki i tyle.
Aha. Miała cwano.
Ale to jest zaś z Vandanabele gołąb. Ale ja ci tu chciałem pokazać, bo są jeszcze dwie albo trzy.
Z Vanden... Plandeka z Vandenabele.
Ja, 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 ja.
A.
Tu jest taki cukiereczek, to takie milutkie aż. To jest ze skundlenia, od tym, to połączenie Julka se kozała tak zrobić.
Aha, ale lu, co to jest?
Bo to jest Rudzik, kołodziej nałożony na czorno... Y, czekaj, na czorno pstro.
Aha.
Ona mi bardzo fajnie zaczęła lecieć z tego skundlenia i no zerwała mi skrzydło i ją sprzedał kolegowi. Wiesz?
Mm.
Ciekawe mo ta poświata, nie? To taki milutki gołąbek. Ale ja ci chciałem pokazać dwieście czterdzieści cztery, wiesz?
No.
Tylko jaka ona jest, chłopie. To jest cukierek, to jest ty, co w Tydanii była, wiesz? I z mojego Wandanabelca.
Aha.
Na ostatni lot, że go mnie dał.
Mm.
Bo tak piękną, że go jak ją straca, rozumiesz? Widać ją. A.
A po, to jest córka po tej, co w Danii była, co ci ją przywieźli.
Ja, ja. No bo to nie wiesz, jak jest z wdowcami. Ten przyjdzie, ten weźmie, przyjałby się straci. Ja na ostatni lot, że ją nie dał. Jedna w doma siedziała. Tako piękno, go do mnie, go do cukiereczku, jak ty mi się stracisz. Go do Jezus, Jezus. Wiesz o co chodzi. No jak to tamta też miała dwanaście i ona pięćsetka z wiatrem ciul dup i ona w Danii się. A ona tu jest ta samica. Ona sam jest.
No ci ją przywieźli, nie?
O, to jest, patrz. Nie bój ci się, ale...
Nie bój się. To jest e, cór, e, siostra Trzynostki. To jest wnuczka biały, wnuczka biały, a ta już, widzisz, i ta też ma ten ogon taki dziwny, ale to jest dreptek na, dreptek na ta mało, na ta mało samiczka tam też córki białej. dwieście czterdzieści i też do typu, też typowano.
Mm.
Jeszcze jest jedna, eee, dwieście czterdzieści cztery musi być, ta ona jest. Pójdź no tu, pójdź no tu, Kasia jest tu, jest tu, jest to ona. Patrz, to teraz mój kumpel, nie?
No.
Eee, to jest prawnuk, tak? Prawnuk.
Mhm.
Prawnuk biały, a to jest siostra z gniazda. Siostra z gniazda. Matka czarnopstro.
Mhm.
I takie dwa asy. Też do typu. dwieście czterdzieści cztery.
Mhm.
Łapacze zapisywać. Na przyszły rok. Będą do brania. Jak wlezie do peklunku. Peklować. Do gara. Też piękno tak, ale w ogóle e, takie łaskawe gołębie. A biało była zawsze dziko. Wiesz o co chodzi?
Mhm.
Ale jak teraz jak to rozciągnął i już i to takie... Poznajesz gołębia, jak jest taki miły i w ogóle co jest taki, kurde, wiesz, fajny to całkiem co innego.
No tej, z tej białej to masz połowę gołębi.
Ja, ale ja tu mam dużo gołębi, no to wiesz, to, to by ten film weź trwał siedemnaście godzin. Patrz, patrz, chłopie, patrz. Wanda na bele, chłopie, patrz, gaciato, gaciato, sto sześćdziesiąt siedem do typu. Patrz, patrz, patrz.
Mm.
I to jest Peter Wenstra, za ten, co był za milion złotych sprzedany od, od, od dwuroka. Do typu. Do typu. Przepiękna samiczka. Ale jeszcze, tu jest jeszcze, z białej jest siwka. Tylko że ta siwka, ona ma taki, ona ma takie bary. Tamto, to też, patrz. A, kurwa, dzwonią mi, kurwa, kurde, dzwonią mi, nie wolno przeklinać. Halo. Patrz, patrz. To jest to. To jest ty moi, taki, to jest Wandanabele, co mi tak waliła z tych pstry.
Mm.
To jest samiczka. A samiec od, w prezencie, że dostał chyba od Kosuta czy od kogoś. Tam ma pełno tych jedynek w tym rodowodzie. Ta jest też torpeda. I też ta samica mi zginęła z wiatrem na pięćsetce. Ta incognito. One w tamtym roku miały, czego ona miała chyba czternaście czy trzynaście. Już teraz nie wiem. Poginęły mi. Jest? Jest.
No ten sezon był na stare taki.
Tragiczny. sto pięć, sto sześćdziesiąt siedem e, siostra. Z Wandanabele i Peter Wenstra. Esowano.
Mm.
Patrz. No ale musi być ta siwka, muszę ci ją pokazać, bo tamta jest... Kurwa, tyś powinien mi sam tego gołębi oceniać. Ty zamiast wziąć się wolne, przyjechać tu do mnie, by my spali. A, rozumiesz, tam potem w pakamerze. To ty tak wpadniesz jak po ogień i tyle. Ka ona jest. No to nie będzie to, bo to musi być wielkie. Właśnie wnuczka biała, ale...
Patrz, patrz.
Setka.
To słyszałeś to jak one, jak bo ona mi wlazła, setka mi wlazła do żernicy, nie?
No.
Wlazła mi do żernicy i ja gadam temu onemu, no a, udubił łeb. A on ja, ja, ja i już jak się mi tak, no kurwa, no do żernicy ja tam robił kiedyś. No to kurwa podjada się później, no wiem co to jest za gołąb, nie? Bo to z moi najlepszy tam, co, co najlepsze roczną miałem w tamtym roku, a czy młodo, samica. I odebrałem ją super hodowca, dołek mu właśnie w prezencie mu zawiózł białego.
Mhm.
Miałem takiego bez obrączki, ale godą, że to, to jest z ludoklasensów. Dzwoni mi za trzy dni telefon, patrza on, nie? Ten Henio, czy jak mu było, taki starszy hodowca. Ja tam u niego filmy jak kręcił. Ale tak jak Krzysiek u mnie jest une dwieście dwanaście teraz. trzydzieści pięć kilometrów, rozumiesz? Pierwsza wlazła setka, a za trzy dni dwieście dwanaście do niego wlazł.
Drugi do tego samego hodowcy.
A dwieście dwanaście to był po tym samcu, coś ty mi kozał zostawić e, do rozpłodu, żeby go nie oblatywał, tego grocha, co mam, wiesz co mam tego grocha, tyś mi w tamtym roku go, żeby go zostawił.
Mm.
No i chce ci znaleźć ta samica, bo ona jest po nim. Też do typu. Czterdziestka, ale może tu będzie. Starenka i zaatakuje. Tak chodź.
Te, te.
To jest ta, co była w Tydanii. Gaciato.
Mm.
Gaciato.
Aha.
Mi ją one, bo to taki Goran ją tam do tego Gorana wlazła, wiesz?
Ja.
Eee, I powiedział, że ona tak by na locie nie była. Jugosławianin, ale on go do po, po polsku tam, tym godą tam taki Adaś, bo z nim robi na rzeźni, e, że, że one, że, że kurde no ten, e, że on chowy papież, bo w czterech językach go do.
Tak, tak, tak.
No bo tam wiesz, z byle kim robi, no to się śmieją, że papież. I odzyskał ją. Tu ten Adaś przyjechał z żoną, przywiózł mi Adam Kubera. Też tam super leciał, ale teraz nie ma, nie ma tak, to też wiesz, jak on robi w delegacji w ogóle. I ja mógł, no weź się ściągnął one, te jajka, ściągnął samochodę. Ale ja muszę ci to samica znaleźć, bo... To jest on, to jest wnuk Dreptka i Remi Demej.
Mhm.
Moje pstrusie. sto dwa i sto trzy chyba. sto dwa i sto trzy, bo tam było, bo tamte siostry, tamte mają, e, ta matka ma trzysta trzy i trzysta dwa. To tak żech poringował.
W tym roku miałeś pierwsze numery.
Ja, od jedynki, no.
Do łapaczy.
Do łapaczy. Nikt nie dzwonił. Jak gołąb w los, to mało kto zadzwonił. Później pan z tego zadzwonił ze, ze, ten, ze, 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 z żernicy, no.
Te, te z żernicy, ja.
Patrz. To jest z tego maziarzowego. Z tego olimpijczyka, co żech kupił, nie?
Mm.
Z szali samicy. Z kropki. Bosy. <laughs> A to do kolegi. Do kolegi jest uszykowany tam. Do Mariusza Kapczyka, co grona wspólnego gołębnika. Od niego mam właśnie te patajce. Trzeba go tu pozdrowić, zareklamować, bo ma taki towar. On kupa pieniędzy u, u Arka Maziarza zostawił, rozumiesz?
Mhm.
Nie wiem, czy by musiał przepatrzyć. Tu jest. Patrz. Do typu. Pa, jak on wygląda, pa, jak on ma kilof. Pa. I to jest, tego to nie jest trzydzieści trzy, żeby nie było. Rozumiesz?
Mhm.
Co, idziemy dalej?
Ja.